szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Ruiny Weimaru, Niemcy. Greta Hoffmann miała dwadzieścia trzy lata, gdy jej świat się skończył. Przez dwanaście lat słyszała, że była częścią rasy panów. Przez dwanaście lat propaganda wbijała jej do głowy, że inni ludzie, Słowianie, Żydzi, Afrykanie, byli Untermenschen, podludźmi. Przez dwanaście lat nigdy nie widziała osoby czarnej na własne oczy. Aż do tego kwietniowego poranka, gdy amerykańska siedemset czterdzieści pięć batalion czołgów przytoczył się przez jej miasto. Ukryta w piwnicy zniszczonego domu Greta wyglądała przez szczelinę w zasłonie. Czołgi Sherman grzmiały po ulicy. Żołnierze wysiadali i Greta zamarzła. Byli czarni. Wszyscy. Cała jednostka. Ich mundury takie same jak białych żołnierzy, którzy przeszli wcześniej. Ich bronie, ich hełmy, ich dyscyplina. Identyczne. Ale ich skóra. Mein Gott, wyszeptała jej matka obok niej. Co oni nam zrobią? To pytanie, zrodzone z lat propagandy, strachu, ignorancji, dźwięczało w głowach tysięcy niemieckich kobiet wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Wehrmacht się rozpadał, Trzecia Rzesza leżała w gruzach i nadchodzili wyzwoliciele. Ale byli to nie ci wyzwoliciele, których nazistowska propaganda nauczyła je oczekiwać. To nie byli blondwłosi barbarzyńcy ze wschodu. To byli czarni amerykańscy żołnierze. Ludzie, o których mówiono im, że są dzikusami, niebezpiecznymi, podludźmi. Rzeczywistość, którą odkryją w nadchodzących tygodniach i miesiącach, wstrząśnie fundamentami wszystkiego, w co wierzono im kazano wierzyć. Historia spotkania niemieckich kobiet z czarnymi żołnierami amerykańskimi nie jest prostą opowieścią. Jest skomplikowaną mozaiką rasizmu, propagandy, humanizmu, tragedii i niespodziewanej łaski. Jest historią o tym, jak ludzie odkrywają, że wszystko, czego ich nauczono o innych, było kłamstwem. I jak żołnierze, którzy walczyli o wolność kraju, który sam ich nie traktował jako równych, zachowali się z godnością, profesjonalizmem i nieoczekiwanym człowieczeństwem wobec ludzi, których kraj właśnie zburzyli. To nie jest historia prostych bohaterów i złoczyńców. To historia o kosztach rasizmu, propagandy i wojny. O tym, jak spotkanie twarzą w twarz może rozerwać zasłonę kłamstw i o tym, jak godność ludzka może przetrwać nawet najbardziej brutalną indoktrynację. Greta nie wiedziała tego tego kwietniowego poranka, ale wkrótce się dowie. Zanim pierwszy czarny żołnierz amerykański postawił stopę w Niemczech, nazistowska machina propagandowa spędziła dwanaście lat, budując jego obraz jako potwora. Joseph Goebbels, minister propagandy, był mistrzem w sztuce strachu. Wiedział, że najskuteczniejszą bronią nie jest czołg czy samolot. To strach w umysłach ludności cywilnej. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku niemieckie kina, gazety, plakaty i radio bombardowały obywateli obrazami przedstawiającymi czarnych ludzi jako dzikusów. Filmy propagandowe pokazywały sfabrykowane sceny dzikich afrykańskich plemion atakujących białe kobiety. Plakaty ostrzegały przed zagrożeniem czarnym. Gazety drukowały artykuły o rzekomych zbrodniach czarnych żołnierzy francuskich podczas okupacji Nadrenii po pierwszej wojnie światowej, większość zmyślonych lub drastycznie wyolbrzymionych. Die Schwarze Schmach, czarna hańba. Tak nazywano obecność czarnych żołnierzy francuskich w Niemczech po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Nazi wykorzystywali ten historyczny uraz, pompując go w groteskową propagandę.
W niemieckich umysłach czarni żołnierze nie byli ludźmi. Byli zagrożeniem egzystencjalnym, symbolem upadku cywilizacji. Ironia była brutalna. Podczas gdy Niemcy budowały ideologię czystości rasowej i wyższości aryjskiej, Ameryka, kraj walczący przeciwko nim, sama praktykowała segregację rasową. Armia amerykańska była głęboko segregowana. Czarni żołnierze służyli w oddzielnych jednostkach, dowodzeni głównie przez białych oficerów, wykonując często prace pomocnicze, załadunek ciężarówek, kopanie okopów, kuchnia. Ale niektóre jednostki walczyły. siedemset sześćdziesiąt siedem Batalion czołgów, dziewięćdziesiąty drugi, Dywizja Piechoty, trzysta trzydzieści dwa. Grupa myśliwska, słynni Tuskegee Airmen. Mężczyźni, którzy walczyli o kraj, który nie uznawał ich za pełnoprawnych obywateli, którzy wrócą do domu w Alabamie czy Mississippi i nie będą mogli jeść w tych samych restauracjach, co biali towarzysze broni. Ale w Niemczech wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku byli wyzwolicielami i niemieckie kobiety, których nauczono się ich bać bardziej niż śmierci, wkrótce odkryją coś szokującego. Ci potwory z propagandy byli ludźmi, często bardziej człowieczymi niż ci, którzy je chronili. Goebbels wiedział, co nadchodzi. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdy alianckie armie przekroczyły Ren, wydał ostatnie rozpaczliwe proklamacje. Wolą wolną śmierć niż hańbę od rąk czarnych barbarzyńców. Tysiące niemieckich kobiet wzięły to na poważnie. Niektóre popełniły samobójstwo, zanim alianci dotarli. Inne ukrywały się w piwnicach z pistoletem, gotowe zabić się, zanim dzikusi je znajdą. Rzeczywistość, którą napotką, będzie brutalną lekcją o cenie propagandy. Batalion czołgów, nazwany Black Panthers, był pierwszą całkowicie czarną jednostką pancerną w historii armii amerykańskiej. Sformowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w Camp Claiborne, Louisiana, przez dwanaście miesięcy nie mieli nawet czołgów do treningu. Armia nie wierzyła, że czarni mężczyźni mogą obsługiwać zaawansowaną technologię wojskową. Zbyt skomplikowane, mówili biali generałowie. Nie mają inteligencji. Podpułkownik Paul Bates, ich biały dowódca, wiedział lepiej. Zmuszał swoich ludzi do perfekcji. Trening był brutalniejszy niż w białych jednostkach. Powiedzieli, że będą sądzeni surowiej. Każdy błąd będzie użyty jako dowód, że murzyni nie mogą walczyć. Żyli pod mikroskopem rasizmu. Październik tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego siedemset sześćdziesiąt jeden dotarł do Francji. Generał George Patton, znany rasista, początkowo nie chciał ich, ale desperacko potrzebował czołgów. Dał im szansę z jednym ostrzeżeniem. Wszyscy mnie obserwują. Nie zawiedźcie mnie. Nie zawiedli. W ciągu sześciu miesięcy walki siedemset sześćdziesiąt jeden spędził sto osiemdziesiąt trzy dni na linii frontu bez przerwy. Rekord dla jakiejkolwiek jednostki pancernej w wojnie. Uczestniczyli w bitwie o Ardenach, torując drogę przez Niemcy, wyzwalając obozy koncentracyjne. I nigdy, ani razu, stracili miasta, które zdobyli.
Kapitan David Williams dowodził kompanią A. Urodził się w Alabamie, gdzie nie mógł głosować, jeść w białych restauracjach czy patrzeć białym ludziom w oczy na ulicy. Teraz dowodził piętnastoma czołgami Sherman i siedemdziesięcioma pięcioma ludźmi, walcząc przeciwko Wehrmacht. Zabawne, powiedział swojemu załodze. W Stanach jestem obywatelem drugiej klasy. Tutaj jestem wyzwolicielem. Niemcy mają się czego uczyć o ironii. Gdy siedemset sześćdziesiąt pierwszy wjechał do niemieckich miast, reakcje były mieszane. Starsi niemieccy mężczyźni, weterani pierwszej wojny światowej, czasem wyglądali ze zdumieniem, ale bez histerii. Widzieli czarnych żołnierzy francuskich wcześniej, wiedzieli, że propaganda kłamała, ale młode kobiety, te, które dorosły pod nazizmem, które nigdy nie widziały osoby czarnej, reagowały strachem panicznym. W Coburgu młoda matka uciekała z wózkiem dziecięcym, krzycząc, gdy czarny żołnierz próbował jej pomóc wyciągnąć wózek z błota. Sergeant James Ruckert stał, ręce uniesione, próbując ją uspokoić. Ma'am, tylko próbuję pomóc, powiedział po angielsku, którego nie rozumiała. Patrzyli na siebie przez długą chwilę. Ona przerażona, on smutny i zmęczony. W końcu inna niemiecka kobieta, starsza, podeszła. Powiedziała coś ostro do młodej matki. Potem skinęła Ruckardowi, by pomógł. Razem wyciągnęli wózek. Młoda matka wpatrywała się w Ruckarda. Nie podziękować, tylko patrzeć, jakby widziała obcego kosmitę. To będzie długa wojna, mruknął Ruckard do siebie. Miał rację, ale nie w sposób, jaki myślał. Liza Müller miała siedemnaście lat, gdy amerykańscy żołnierze wyzwolili jej miasteczko Bamberg. Przez tydzień ukrywała się z matką i babcią w piwnicy, słuchając ostrzału artyleryjskiego coraz bliżej. Goebbels mówił, że lepiej umrzeć niż żyć pod okupacją. Babcia przygotowała truciznę. Pigułki cyjanku rozdawane przez miejscową komórkę partii. Dla naszego honoru, powiedziała. Ale gdy nadszedł moment, babcia nie mogła. Życie, nawet pod okupacją, było lepsze niż śmierć. Gdy strzały ucichły, Liza wyszła na ulicę. Zobaczyła amerykańskie jeepy, żołnierzy patrolujących, czerwono-biało-niebieską flagę. I zobaczyła ich, czarnych żołnierzy z dziewięćdziesiątej drugiej Dywizji Piechoty. Pierwszy raz w życiu widziała osobę czarną osobiście. Jej pierwszym uczuciem był strach. Surowy, pierwotny, zakorzeniony głęboko przez lata propagandy. Ale potem jeden z żołnierzy zobaczył ją, wychudzoną dziewczynę o ogromnych oczach, i wyciągnął coś z kieszeni. Baton czekolady Hershey's. Uśmiechnął się, wyciągnął rękę. Liza stała sparaliżowana. Każdy instynkt krzyczał, by uciekać, ale była głodna. Tak strasznie głodna. Nie widziała czekolady od dwóch lat. Powoli drżącą ręką wzięła baton. Żołnierz skinął głową. It's okay, kid, powiedział łagodnie, mimo że nie rozumiała słów. You're safe now. Liza uciekła z powrotem do piwnicy. Trzymała czekoladę przez godzinę, patrząc na nią, bojąc się jeść. Może jest zatruta, szepnęła matka. Ale głód wygrał. Zjadła połowę. Dała resztę matce. To była najlepsza rzecz, jaką jadła od miesięcy. Ten scenariusz powtarzał się w setkach niemieckich miast. Czarni żołnierze, którzy sami mieli niewiele, którzy byli traktowani jako obywatele drugiej kategorii w swoim własnym kraju, dzielili się jedzeniem, papierosami, czekoladą z niemieckimi cywilami.
Szczególnie dziećmi. Kapitan John Long z sześćset czternastego Batalionu Niszczycieli Czołgów wspominał: dzieci były najmniej zepsute propagandą. Początkowo płakały, bo nigdy nie widziały czarnego człowieka. Ale daj im czekoladę, uśmiechnij się i po pięciu minutach śmieją się i przytulają twoje nogi. To dorośli mieli problemy. Nie wszyscy żołnierze byli świętymi. Były przypadki rabunków, napaści, gwałtów. Sowiecka armia na wschodzie była najgorsza, ale zdarzały się również wśród aliantów zachodnich. Jednak statystyki pokazują coś zaskakującego. Wskaźnik przestępstw wśród czarnych jednostek amerykańskich był niższy niż wśród białych jednostek. Część przypisuje się ścisłej dyscyplinie. Czarni żołnierze wiedzieli, że każdy błąd będzie użyty przeciwko ich rasie. Część głębszej empatii. Widzieli upokorzenie, wiedzieli, jak to jest być traktowanym jako podludzie. Nie byliśmy tam, by się mścić, powiedział szeregowy Robert Hudson. Byliśmy tam, by wyzwolić, nawet jeśli nas nienawidzili. Marta Schneider pracowała jako pielęgniarka w tymczasowym szpitalu w Heidelbergu. Gdy Amerykanie przejęli miasto, zamienili szkołę w szpital polowy. Marta, jako jedna z nielicznych niemieckich pielęgniarek z doświadczeniem, została zatrzymana do pracy. Teraz leczono rannych żołnierzy alianckich. Pierwszego dnia zobaczyła czarnego żołnierza na noszach. Miał oderwany kawałek nogi od granatu. Krzyczał z bólu. Biały chirurg amerykański pracował gorączkowo nad nim. Marta stała sparaliżowana. Nie z powodu widoku krwi, widziała gorzej, ale bo ten człowiek płakał. Prawdziwe łzy. Błagał, don't let me die, please, my mama. To było jak piorun. Propaganda nigdy nie pokazywała Untermenschen, płaczących o matki. Nigdy nie pokazywała ich mających rodziny, marzenia, miłości. Pokazywała ich jako bestie, ale ten człowiek, krwawiący na stole, nie był bestią. Był synem czyjejś matki, tak jak jej własny brat, który zginął pod Stalingradem. Coś w Marcie pękło. Przez następne tygodnie leczyła rannych czarnych żołnierzy. Rozmawiała z nimi łamanym angielskim, gestikami. Dowiedziała się ich imion. Widziała zdjęcia ich rodzin. Jeden pokazał jej fotografię żony i dwojga dzieci w Atlancie. Inny opowiadał o swojej farmie w Mississippi, którą musiał opuścić, bo biali właściciele ziemscy zabrali jego ziemię. Jeszcze inny mówił o marzeniach zostania nauczycielem, gdy wojna się skończy. To byli ludzie, pisała później Marta w swoim dzienniku. Po prostu ludzie. I przez dwanaście lat mówiono mi, że nie są. Jak mogłam być tak ślepa? Jej doświadczenie nie było odosobnione. W całych okupowanych Niemczech tysiące kobiet pracowały dla amerykańskiej administracji. Jako tłumaczki, sekretarki, sprzątaczki. Bezpośredni kontakt zmuszał je do konfrontacji z rzeczywistością. Propaganda mogła działać z daleka. Twarzą w twarz była niemożliwa do utrzymania. Gerda Hoffmann, nauczycielka z Monachium, została przydzielona jako tłumaczka w biurze dziewięćdziesiątej drugiej Dywizji. Pierwszy tydzień był torturą. Każdy instynkt krzyczał, że jest w niebezpieczeństwie. Ale nic się nie stało. Żołnierze byli uprzejmi, profesjonalni, czasem nawet żartowali. Traktowali ją z szacunkiem, którego Wehrmacht często nie okazywał własnym kobietom. Oni walczyli o kraj, który ich nie szanował, powiedziała Gerda swojej przyjaciółce. A my żyliśmy w kraju, który nas oszukał. Kto tu jest prawdziwym barbarzyńcą? To pytanie dręczyło tysiące niemieckich kobiet. I nie wszystkie mogły na nie odpowiedzieć. Najgłębszym tabu w zarówno nazistowskich Niemczech, jak i segregowanej Ameryce były związki międzyrasowe.
W Niemczech Rassenschande, hańba rasowa, oznaczała więzienie lub śmierć. W Ameryce miscegenation, mieszanie ras, było nielegalne w wielu stanach i groziło linczem. Ale po upadku Rzeszy, gdy młode niemieckie kobiety spotkały młodych amerykańskich żołnierzy, natura wzięła górę nad ideologią. Zaczęły się romanse. Niektóre były czysto transakcyjnymi, głodne kobiety wymieniające towarzystwo za jedzenie, papierosy, przetrwanie, ale inne były prawdziwe, oparte na autentycznym uczuciu. Erika Steinbach miała dwadzieścia jeden lat, gdy poznała szeregowego Jamesa Davisa z Filadelfii. Pracowała w klubie oficerskim jako kelnerka. Davis przychodził regularnie. Nie pił dużo, był cichy, czytał książki w kącie. Pewnego dnia zapytała go po angielsku, uczyła się w szkole, co czyta. Pokazał jej The Great Gatsby Fitzgeralda. Zaczęli rozmawiać o książkach, muzyce, życiu przed wojną. Davis mówił o dyskryminacji w Ameryce, jak nie mógł pójść do tej samej szkoły co białe dzieci. Erika opowiadała o życiu pod nazizmem, jak ojca zabrano do obozu za słuchanie zagranicznego radia. Odkryli, że łączy ich więcej niż dzieli. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku byli parą. Dyskretną. Powiedzieli, że związek jest niebezpieczny dla obojga. Armia amerykańska oficjalnie zakazywała braternicza z Niemcami. Dodatkowo związek czarnego żołnierza z białą kobietą był skandalem, który mógł zniszczyć jego karierę wojskową. Lub gorzej, ale kochali się i planowali przyszłość. Takiego przypadków było setki. Amerykańska armia próbowała temu zapobiec. Białym oficerom przykazano ostrzegać czarnych żołnierzy: nie myślcie, że możecie tutaj robić rzeczy, których nie możecie robić w domu. Był to rasizm słabo zawoalowany. Biały żołnierz z niemiecką dziewczyną był wyzwolicielskim romansem. Czarny żołnierz z niemiecką dziewczyną był problemem. Niektóre związki przetrwały. Po zakończeniu wojny kilkaset niemieckich kobiet wyjechało do Ameryki jako żony czarnych weteranów. Odkryły, że wymienili jedno piekło na drugie. Rasizm Jim Crow na południu Ameryki był równie brutalny jak nazizm. Białe kobiety zamężne z czarnymi mężczyznami były ostracyzowane, pluły na nie, zastraszano. Niektóre małżeństwa przetrwały, inne rozpadły się pod presją. Erika i James pobrali się w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Zamieszkali w Filadelfii. Erika nigdy nie wróciła do Niemiec. Opuściłam kraj, który nauczył mnie nienawidzić, powiedziała swojej córce lata później. Przeniosłam się do kraju, którego musiał nauczyć się miłości. Nie żałuję ani jednej minuty, ale nie wszystkie historie miały szczęśliwe zakończenia. Historia nie jest czarno-biała. Podczas gdy wiele spotkań między niemieckimi kobietami a czarnymi żołnierzy amerykańskimi było pokojowych, humanitarnych, nawet czułych, istniała również ciemna strona. Przemoc, gwałty, okrucieństwo, wojna brutalnie ludzi, żołnierze, którzy przeżyli piekło Normandii, Ardennów, walk domu za domem w niemieckich miastach nie byli świętymi. Niektórzy byli złamani, niektórzy szukali zemsty, niektórzy po prostu stracili człowieczeństwo. Statystyki są trudne do ustalenia. Wiele przypadków nie zostało zgłoszonych, wiele zostało ukrytych, ale szacunki historyków sugerują, że alianckie siły, amerykańskie, brytyjskie, francuskie, popełniły tysiące gwałtów na niemieckich kobietach między tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Sowiecka Armia Czerwona na wschodzie była najgorsza, setki tysięcy, ale zachodnie wojska też nie były niewinne. Co istotne, wskaźnik przestępstw seksualnych wśród czarnych jednostek był proporcjonalnie niższy niż wśród białych jednostek. Ale, i to kluczowe ale, czarni żołnierze oskarżeni o gwałt byli skazywani znacznie szybciej i surowiej niż biali. Z dziewięćset żołnierzy amerykańskich straconych w Europie za zbrodnie wojenne sześćdziesiąt dziewięć procent było czarnych, mimo że stanowili tylko dziesięć procent sił amerykańskich. Rasizm wojskowego systemu sprawiedliwości był oczywisty. Biały żołnierz oskarżony o gwałt często otrzymywał łagodny wyrok lub był w ogóle uniewinniany. Czarny żołnierz? Powieszenie. Przypadek szeregowego Louisa Tilla jest tragicznym przykładem. Oskarżony o morderstwo i gwałt włoskiej kobiety w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, sądzony w procesie trwającym dwa dni, skazany i powieszony w ciągu tygodni. Dowody były wątpliwe. Proces był parodią, ale był czarny, a ofiara biała. To wystarczyło. Ironicznie, jego syn, Emmett Till, zostanie zamordowany przez białych supremacjonistów w Mississippi w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Wydarzenie, które zaiskrzy ruch praw obywatelskich. Niemieckie kobiety żyły w paradoksie. Nauczono je bać się czarnych żołnierzy bardziej niż kogokolwiek. Ale faktyczna przemoc często przychodziła ze wszystkich stron: sowieckich, amerykańskich, niemieckich mężczyzn wracających z frontu. Strach był wszechobecny. Hildegard Koch przeżyła gwałt przez francuskiego żołnierza, białego, w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Gdy zgłosiła to amerykańskim władzom, zapytali, czy był czarny. Gdy powiedziała nie, zainteresowanie zmalało. Gdyby był czarny, powiedziała później, może by go złapali, ale był biały, więc nie dbali. To odsłania głębszą prawdę. Czarni żołnierze byli użytecznymi kozłami ofiarnymi dla systemowego rasizmu obu, amerykańskiego wojska i niemieckiego społeczeństwa. Propaganda nazistowska tworzyła obraz czarnego gwałciciela. Armia amerykańska go wzmacniała przez selektywne oskarżenia. Rzeczywistość była znacznie bardziej skomplikowana. Większość czarnych żołnierzy zachowywała się z godnością, ale ciężar podejrzeń spadał na wszystkich. Do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku szacowano, że między pięć tysięcy a dziesięć tysięcy dzieci urodzonych w zachodnich Niemczech miało czarnych amerykańskich ojców. Nazywano je Mischlingskinder, dzieci mieszane, Besatzungskinder, dzieci okupacji, lub bardziej brutalnie Negerkinder, murzyny dzieci. Ich życie było piekłem. Niektóre były produktami miłości, prawdziwych romansów między niemieckimi kobietami a czarnymi żołnierzami, którzy zostali wysłani z powrotem do Ameryki, zanim dowiedzieli się o ciąży. Inne były wynikiem gwałtów, jeszcze inne związków transakcyjnych, prostytucji, przetrwania. Bez względu na pochodzenie dzieci płaciły cenę. Gisela Fischer urodziła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Jej matka, Anna, była w związku z szeregowym Williamem Jonesem z Georgii.
Jones wrócił do Stanów, zanim dowiedział się o ciąży. Anna próbowała go znaleźć przez Czerwony Krzyż. Nie udało się. Została sama z dzieckiem o brązowej skórze w kraju, gdzie bycie mieszanej rasy było piętnem. Gisela dorastała nazywana czarną świnią przez rówieśników. Kamienie rzucano w nią na ulicy. Żadna rodzina nie chciała, żeby jej dzieci bawiły się z nią. Nawet jej własna babcia odmówiła trzymania jej jako niemowlęcia. To nie moje wnucze, powiedziała. To potomek wroga. Anna walczyła o córkę. Pracowała na dwa etaty. Wychowała Gizelę samotnie, ale piętno było nie do zniesienia. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku niemiecka gazeta opublikowała artykuł nazywający dzieci mieszane problemem dla niemieckiej czystości rasowej. Echo nazistowskiej ideologii. Wzrosły głosy, by dzieci zostały wysłane do Afryki. Niektóre były. Program prowadzony przez holenderską wolontariuszkę Mies van Noten adoptował setki afro-niemieckich dzieci i wysyłał je do rodzin adopcyjnych w U S A. Niektóre znalazły miłujące domy. Inne zostały wykorzystane jako tania siła robocza. Wiele nigdy nie poznało swojej prawdziwej historii. Te, które pozostały w Niemczech, dorastały w kraju, który ich nie chciał. Ale paradoksalnie, ich istnienie zmusiło niemieckie społeczeństwo do konfrontacji z prawdą. Nie można nie widzieć rasizmu, gdy żyje się na twojej ulicy, chodzi do twojej szkoły, patrzy na ciebie własnymi oczami. Do lat sześćdziesiątych, gdy ruch praw obywatelskich w Ameryce i zmiana pokoleniowa w Niemczech zaczęły zmieniać postawy. Życie afroniemieckich dzieci powoli się poprawiło, ale blizny pozostały. Gisela, teraz w swoich siedemdziesiątkach, mówi: byłam żywym dowodem, że propaganda była kłamstwem. Mój ojciec nie był potworem, był człowiekiem, który kochał moją matkę, a ja jestem dowodem tej miłości. Mimo wszystko, co przeszłam, nie żałuję swojego istnienia. Zmiana nie przyszła z dnia na dzień. Nie przez wielkie proklamacje czy programy reedukacji. Przyszła przez małe, codzienne interakcje, przez czekoladę daną głodnemu dziecku, przez pielęgniarkę leczącą rannego żołnierza, przez rozmowę między kobietą a mężczyzną, którzy powinni być wrogami, ale odkryli, że są po prostu ludźmi. Inge Weber miała dziesięć lat w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Jej najbardziej żywym wspomnieniem z końca wojny nie jest głód czy bombardowania. To dzień, gdy czarny żołnierz amerykański uratował jej kota. Jej kot, Fritzi, wdrapał się na drzewo i nie mógł zejść. Inge płakała pod drzewem. Niemieccy mężczyźni przechodzących obok ignorowali ją. Mieli większe problemy, ale żołnierz, którego nigdy nie poznała po imieniu, zatrzymał się. Wspiął się na drzewo, złapał kota, zniósł na dół, wręczył go Inge z uśmiechem. To wszystko, co pamiętam, mówi Inge teraz, w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Nie pamiętam jego twarzy, nie pamiętam, co powiedział, ale pamiętam, że mówiono mi, że ludzie tacy jak on są potworami, a on uratował mojego kota. Jak potwór może tak zrobić? Małe gesty, małe akty życzliwości. Kumulowały się. Do końca lat czterdziestych opór przeciwko obecności czarnych żołnierzy w Niemczech dramatycznie spadł. Nie zniknął. Rasizm rzadko umiera całkowicie, ale osłabł. Część była pragmatyzmem.
Niemcy potrzebowali amerykańskich aliantów przeciwko sowieckiemu zagrożeniu. Część była ekonomią. Dolary amerykańskie odbudowywały kraj. Ale część, niewielka, ale znacząca część, była autentycznym oświeceniem. Ludzie odkrywali, że propaganda była kłamstwą. Do lat pięćdziesiątych młode pokolenie Niemców, te urodzone pod koniec wojny lub zaraz po niej, dorastały w świecie, gdzie obecność ludzi innych ras była normalna. Jazz clubs w Berlinie prowadzone przez czarnych amerykańskich muzyków stały się popularne. Afro-niemieckie dzieci, choć wciąż dyskryminowane, zaczynały znajdować przestrzeń w społeczeństwie. Zmiana była wolna, bolesna, niekompletna, ale się działa. I czarni amerykańscy żołnierze, którzy przyszli jako wyzwoliciele, którzy zostali potraktowani z mniejszym szacunkiem przez własną armię niż przez wroga, byli częścią tej zmiany. Walczyliśmy o kraj, który nas nie szanował, powiedział weteran Charles Williams. Wyzwoliliśmy ludzi, których uczono nas nienawidzić i jakoś w tym bałaganie znaleźliśmy człowieczeństwo. Zarówno my, jak i oni. Greta Hoffman, kobieta, która w tym historii zaczęła w piwnicy, przerażona czarnymi żołnierzami, przeżyła do dwa tysiące trzeciego roku. Przed śmiercią dała wywiad niemieckiemu historykowi. Zapytana, co najbardziej żałuje w życiu, odpowiedziała bez wahania, że uwierzyłam w kłamstwa. Przez dwanaście lat pozwalano mi nienawidzić ludzi, których nigdy nie spotkałam, a gdy ich spotkałam, okazali mi więcej łaski niż zasługiwałam. Historia spotkania niemieckich kobiet z czarnymi żołnierzy amerykańskimi nie jest prostą opowieścią o dobrych i złych. Jest skomplikowaną mozaiką rasizmu, propagandy, wojny, przetrwania, miłości, przemocy, zmiany i dziedzictwa. Jest historią o tym, jak propaganda może zatruwać umysły na pokolenia. Jak strach przed innym jest bronią skuteczniejszą niż czołgi, ale także o tym, jak bezpośrednie spotkanie ludzkie może rozerwać zasłonę kłamstw. Jak gest życzliwości, baton czekolady, uratowany kot, uprzejme słowo, może zacząć rozkładać mury nienawiści. Jest również historią o podwójnym standardzie i ironiach. Czarni żołnierze amerykańscy walczyli przeciwko rasistowskiej ideologii nazizmu, podczas gdy ich własny kraj praktykował segregację rasową. Wyzwolili ludzi, którzy nauczono ich nienawidzić, podczas gdy wracali do domu, gdzie nie mogli pić z tej samej fontanny, co ich biali towarzysze broni, a jednak zachowali się z godnością, profesjonalizmem, często z łaską, której nie musieli pokazywać. Dziedzictwo tego spotkania jest złożone. Tysiące afro-niemieckich dzieci noszą żywe dowody tego, co się stało. Niektóre żyły trudnym życiem, inne znalazły swoje miejsce. Wszystkie są przypomnieniem, że historia nie jest czarno-biała, jest w odcieniach szarości, brązu i wszystkich kolorów między nimi. Dla Niemiec było to bolesną lekcją o kosztach propagandy i ślepej ideologii. Dla Ameryki było to lustrem odbijającym własny rasizm. Dla obu było przypomnieniem: najskuteczniejszą bronią przeciwko nienawiści nie jest siła, jest spotkanie. Spojrzenie w oczy innego człowieka i zobaczenie nie potwora, ale człowieka. Greta Hoffman zakończyła swój wywiad jednym stwierdzeniem. Gdyby każdy Niemiec musiał spojrzeć w oczy jednej osobie, której uczono go nienawidzić, Holokaust nigdy by się nie wydarzył. Spotkanie niszczy kłamstwa. Zawsze.